Cześć wszystkim, nazywam się Grzegorz Kotecki, jestem na drugim roku Filologii Polskiej drugiego stopnia w naszym Uniwersytecie Pomorskim i wybrałem ten kierunek, bo chciałem się nauczyć mówić po polsku. I okej, wiem, że to może brzmieć dziwnie, skoro jestem Polakiem, ale wbrew pozorom ludzie dzisiaj uważają, że wystarczy się tylko dogadywać. A to nieprawda, bo potrzeba nam o wiele głębszej dyskusji. Polonistyka to nie tylko perspektywa pracy w szkole, ale to wszystkie inne zawody, gdzie rozumienie tekstu, efektywne czytanie, a przede wszystkim rozmawianie, ciekawy dialog stanowią klucz do bramy, za którą świat stoi przed Wami otworem. Filologię polską na naszej uczelni tworzy zaangażowana, wszechstronnie uzdolniona i życzliwa kadra wykładowców, która pomoże Wam odkryć talenty, jakie w Was drzemią, bo wiecie, język polski to nie tylko Mickiewicz, gramatyka czy lalka Bolesława Prusa, ale to cała dzisiejsza rzeczywistość, która spowija nas w ten napięty kłębek. Zatem świadomość jest cenna. Wiedzę zdobywamy za pomocą języka. Zatem wybierzcie filologię polską Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku.